Przyłapałem żonę na zdradzie podczas letnich warsztatów pisarskich, więc wynająłem detektywa, zebrałem dowody i zniknąłem bez śladu, zanim wróciła. Jestem prostym facetem, nieskomplikowanym. Lubię, kiedy życie jest bezpośrednie i czerpię satysfakcję z pracy. Jestem inżynierem w dużej ogólnokrajowej firmie, mającej biura w całym kraju. Mam przyjaciół i choć nie jestem wielkim miłośnikiem alkoholu, od czasu do czasu wypiję piwo. Staram się trzymać formę jak na swój wiek. Kiedyś każdą wolną chwilę spędzałem na żeglowaniu, ale mając żonę i dwie młode córki, z czasem sprzedałem łódź. To był jeden z kompromisów, na które poszedłem, by mieć czas dla tych, którzy naprawdę się dla mnie liczyli. Od 25 lat jestem szczęśliwie żonaty z Karoliną, nauczycielką licealną. Nasze dwie córki są teraz na studiach. Klara studiuje na Uniwersytecie Browna w Rhode Island, a jej młodsza siostra, Denise, uczęszcza na Uniwersytet Bostoński. Pewnie nie byłbym w stanie pozwolić sobie na te drogie szkoły, ale na szczęście dziewczyny są oddanymi studentkami i zdobyły imponujące stypendia. Nasz dom znajduje się w Karolinie Północnej, w miejscu zwanym Trójkątem Badawczym, skupionym wokół świetnych uniwersytetów w Raleigh i otoczonym topowymi firmami high-tech. Życie i praca tutaj to prawdziwa przyjemność. Byłem trochę zawiedziony, gdy dziewczyny wybrały uczelnię na północy, ale rozumiem, że muszą wyjść w swoją strefę komfortu, co ostatecznie jest pozytywną rzeczą. Nasze córki to niesamowite, inteligentne, zabawne, urocze młode kobiety o silnych wartościach moralnych. Codziennie martwię się o ich bezpieczeństwo, ale ufam ich zdolności podejmowania decyzji. Obserwowanie, jak dorastają i robią pierwsze kroki ku samodzielności, oznaczało, że ja i moja żona znów mogliśmy mieć czas tylko dla siebie. Czekałem na ten moment od dłuższego czasu. Wyobrażałem sobie, że wracam do domu każdego wieczoru do kochającej żony, która skupia się na mnie, a ja na niej. Wyobrażałem sobie, że ponownie nawiążemy więź i znów będziemy szczęśliwi. To miało być prawie jak bycie nowożeńcami, kolacje w restauracjach, wyjścia do kina, teatrów i ponowne odkrywanie siebie nawzajem, tak jak zawsze tego pragnąłem. Jednak rzeczywistość nie potoczyła się dokładnie tak, jak sobie wyobrażałem. Szczerze mówiąc, patrząc wstecz na ten pierwszy rok po wyjeździe córek na studia, zauważyłem, że Karolina przechodziła zmiany. Jej zainteresowania zaczęły się zmieniać. Na początku myślałem, że to jej sposób na rozkwit, teraz, kiedy dziewczyny już z nami nie mieszkają. Jednak z czasem zdałem sobie sprawę, że to, co obserwuję, to istotna przemiana w jej wartościach i priorytetach. Karolina jest nauczycielką angielskiego, specjalizującą się w pisaniu kreatywnym. Prawdę mówiąc, jest też sfrustrowaną pisarką. Jako młoda matka i nauczycielka nigdy nie miała szansy pisać tak, jakby chciała. Latem i kiedy tylko mogła znaleźć godzinę lub dwie, Karolina poświęcała czas na pisanie, ale jak dotąd niewiele z tego wyszło. Wysyłała swoje eseje i opowiadania do czasopism literackich, tylko po to, by zebrać pokaźną kolekcję listów odmownych. Wielkiego arcydzieła, na które liczyła, nigdy nie stworzyła. Przyznam, że lubię czytać jej teksty, ale jako pisarka nigdy nie wyszła poza schematyczne i czasami przesadnie dramatyczne historie. Ma romantyczne wyobrażenie o tym, kim powinien być pisarz, a w głębi duszy podejrzewam, że bardziej pociąga ją sama idea bycia pisarką niż rzeczywiste pisanie. Mimo to, jeśli to ją uszczęśliwia, to mnie też. Przez większość naszego małżeństwa Karolina była członkiem różnych grup pisarskich. To spotkania ludzi, którzy zbierają się, by pomagać sobie nawzajem poprzez krytykę, sugestie i dyskusje nad swoimi pracami, mając na celu poprawę pisarstwa każdego z uczestników.
Niektóre z tych grup wydawały się naprawdę produktywne, inne przypominały kluby wzajemnej adoracji. Ostatnia grupa, do której należała Karolina, gdy wszystko się rozpadło, miała elementy obu tych cech. Spotykali się na zmianę w domach poszczególnych członków. Kiedy spotkania odbywały się u nas, starałem się im dać przestrzeń. Próbowałem kiedyś dołączyć, ale Karolina i kilka innych osób miało obiekcje, więc przestałem się wtrącać. Obecna grupa Karoliny liczyła około 10 osób, mężczyzn i kobiet. Niektórych z nich lubiłem, innych mogłem sobie darować. Połowa z nich była dość przeciętna, a reszta wyróżniała się w jakiś sposób. Na przykład Reggie, kobieta, poświęca się pisaniu historii i biografii, przeprowadza prawdziwe badania i pisze książki o naukowym charakterze, ale na tyle interesujące, by przyciągnąć czytelników. Przeczytałem wszystkie jej książki i bardzo mi się podobały. Betty ma zamiłowanie do pisania fantasy. Nie sądzę, żeby widziała siebie jako kolejną J.K. Rowling. Raczej jest typem od jednorożców i magii. Jest miła, a jej pisarstwo wydaje się być bardziej dla własnej przyjemności. Kto mógłby się o to przyczepić? Bill jest typem wszystko wiedzącego, co szybko zaczyna drażnić, ale poza tym wydaje się w porządku. A potem jest Frank. Już od pierwszego spotkania poczułem do niego niechęć, a alarmy ostrzegawcze w mojej głowie nie przestawały dzwonić. Kiedy poznałem Franka, było jasne, że to ja zostałem mu przedstawiony, a nie odwrotnie. Spojrzał na mnie i zapytał, więc Andy, czym się zajmujesz? Zerknąłem na żonę, która lekko się skrzywiła i pokręciła głową. Odpowiedziałem krótko, jestem inżynierem. Frank nie uśmiechnął się, raczej wykrzywił twarz w uśmiechu, który wydawał się bardziej drwiący. Wspomniałem, że przestałem próbować angażować się w ich spotkania. Wolałem pozostawać trochę z boku, bez bycia zupełnie poza zasięgiem słuchu. Kiedy spotkania odbywały się u nas, często bywałem w sąsiednim pokoju, cicho pracując lub siedząc na werandzie z otwartym oknem, aby móc słyszeć ich rozmowy, aż zapominali, że tam jestem. Szybko zauważyłem, że gdy Frank rozmawia z Karoliną, zdają się dzielić prywatne żarty i więź, która mnie niepokoiła. Czasem komplementuje jej ego, a innym razem wygląda, jakby znał jej myśli lepiej niż ja. Nawiązuję do dawnych rozmów, które zdają się być tylko między nimi i odnoszę wrażenie, że reszta grupy ich nie pamięta. To tylko uczucie, ale nie lubię tego, co ono we mnie budzi. I mówiłem o tym Karolinie. Zbywała moje obawy, więc przestałem o tym mówić, ale starałem się, aby zrozumiała moje zastrzeżenia. Reszta zależała już tylko od niej. Grupa miała ustalony schemat podczas swoich spotkań. Po części roboczej relaksowali się przy winie. To wtedy zrozumiałem, że niektórzy z nich grają tylko przed sobą. W połowie semestru, wczesną wiosną, temat rozmowy przeszedł na styl życia prawdziwego pisarza. Wszyscy słynni pisarze byli alkoholikami, powiedział ktoś. Pili po południu i wieczorami, a pisali rankami. Alkohol rozluźniał umysł i otwierał na nowe pomysły, a w poranki, z świeżymi myślami, zaczynali pisać. Najbardziej uznani pisarze mieli burzliwe romanse. To właśnie stanowiło ich inspirację. Tego wieczoru Frank rzucił. Tak, dokładnie, to ta intensywność i dreszcz tajemnicy. Ekscytacja ukrywania wszystkiego przed innymi, tam rodzi się prawdziwa inspiracja. To wtedy słowa Karoliny uderzyły mnie jak cios w żołądek. Zgadzam się w 100%, w tym tkwi intensywność i dreszczyk nieznanego. Ta ekscytacja, że nikt się o tym nie dowie, to właśnie daje prawdziwe natchnienie.
Niektórzy z nich zaśmiali się, inni nie, więc wmawiałem sobie, że to tylko żart, choć od tej chwili zachowałem czujność przez resztę wieczoru. Może wszyscy powinniśmy kiedyś przeżyć dziką noc namiętności, a potem każdy z nas napisze wielką amerykańską powieść, dodał Bill. Nie potrafiłem określić, czy mówił to żartem, czy poważnie. Osobiste słabości nie tworzą wielkiego pisarstwa. Wspaniałe historie rodzą się z człowieczeństwa, empatii i mierzenia się z nieznanym. Wspomniałem już, że lubię Betty. Niezapomniane opowieści to te, które pokazują, jak bohaterowie pokonują przeszkody, dążą do wielkości, mimo wszystkich przeciwności i zostawiają świat lepszym miejscem. Może jeśli rzucisz odpowiednie zaklęcie, unikniemy całego tego zamieszania, znów wtrącił Frank. Ku mojemu rozczarowaniu niektórzy w grupie uznali to za zabawne. Nie jestem pewien, czy Betty również się śmiała, ale miałem przeczucie, że Reggie na pewno tego nie zrobiła. Rozmawiali dalej o nawykach pisarzy dotyczących picia i romansów, a ja dalej podsłuchiwałem, nie zdradzając swojej obecności. Wtedy usłyszałem interesującą część ich rozmowy. Czy ktoś jeszcze planuje aplikować na warsztaty pisarskie w Illinois tego lata? Zapytał Frank. Och, już złożyłam swoją aplikację. Trzymam kciuki, żeby mnie przyjęli. 6 tygodni tylko pisania i rozmów z innymi pisarzami to może naprawdę odmienić moje życie, odpowiedziała Karolina. Było to pierwszy raz, kiedy usłyszałem o jej planach. Frank podchwycił temat od razu. Jestem pewien, że cię przyjmą. Twoje pisarstwo bardzo się rozwinęło w ciągu ostatniego roku. Wierzę, że się dostaniesz. Ja również aplikowałem, choć nie jestem taki pewien, czy mnie przyjmą, dodał Frank. Mój wewnętrzny radar wyczuł fałsz. Serio, Frank, kiedy nagle stałeś się taki skromny? Nie podobało mi się to, co słyszałem, ale na tym etapie nadal bardzo kochałem i ufałem mojej żonie. Po tylu latach małżeństwa zaufanie jest fundamentem. Nie zadajesz sobie pytania, czy ona coś knuje? Taka myśl nie przychodzi ci do głowy. Małżeństwo to partnerstwo, a twój współmałżonek jest twoją drugą połową. Karolina co roku pokazywała mi, że jestem dla niej ważny, a jedyne, czego tak naprawdę pragnąłem, to żeby była szczęśliwa i odnosiła sukcesy. Przynajmniej tak mi się wydawało. A potem wszystko się rozpadło, gdy odkryłem, że moje zaufanie zostało zniszczone. Aktualizacja pierwsza. Z czasem pozwoliłem sobie zapomnieć o tej podsłuchanej rozmowie tamtego wieczoru. Jak już wspominałem, całkowicie ufałem mojej żonie. Niektórzy młodsi faceci mogą tego nie rozumieć, ale po ponad 20 latach małżeństwa zaufanie staje się stylem życia, a nie tylko wyborem. Była późna wiosna, kończyłem właśnie pracę w ogrodzie, kiedy postanowiłem zakończyć dzień i wejść do domu. Kiedy sięgnąłem do drzwi kuchennych, usłyszałem Karolinę rozmawiającą przez telefon, mówiącą: nie mogę się doczekać. 6 tygodni bez żadnych obowiązków, żadnych zobowiązań i nikogo, kto będzie czekał, aż wrócę. Zamarłem na te słowa. Oczywiście to będzie najbardziej rozpustne 6 tygodni w moim życiu. Należy mi się to i tobie też, dodała Karolina. Nic mi się w tym nie podobało. Otworzyłem drzwi i wszedłem do kuchni. Karolina wydawała się zaskoczona. Muszę kończyć, AB już wrócił, a muszę przygotować kolację, zakończyła rozmowę. Z kim rozmawiałaś przez telefon? Zapytałem. Och, to tylko Reggie. Rozmawiałyśmy o końcu roku szkolnego, odpowiedziała. A jakże, pomyślałem. Chciałem zapytać o kilka rzeczy, zwłaszcza o tę część o nikim, kto czeka, aż wrócę, ale miałem przeczucie, że tej nocy nie usłyszę prawdy. Mimo że w środku byłem przygnębiony, z zewnątrz starałem się to ukryć.
Później, po kolacji, nagle zrzuciła bombę. AB, nie uwierzysz, jaką fantastyczną wiadomość dzisiaj dostałam. Pamiętasz, że aplikowałam na warsztaty pisarskie w Illinois? Nie, chyba mi o tym nie wspominałaś. Skłamałem, mimo że słyszałem o tym ponad miesiąc wcześniej, kiedy podsłuchiwałem rozmowę. No przecież mówiłam. Złożyłam podanie na sześciotygodniowe warsztaty pisarskie od połowy czerwca do końca lipca na Uniwersytecie Illinois. Mają wykłady z tamtejszymi profesorami i zapraszają uznanych pisarzy na seminaria i grupy dyskusyjne. I oczywiście będziemy tam dużo pisać. To wspaniała okazja i przyjęli mnie. To świetnie, kochanie. Na pewno damy radę to jakoś finansowo ogarnąć. Może mógłbym wziąć trochę urlopu i pojechać z tobą. Z przyjemnością posłuchałbym tych wykładów, odpowiedziałem. Zareagowała zaskoczeniem. Och, no cóż, możemy to przemyśleć. To będą naprawdę intensywne 6 tygodni i pewnie nie będę miała zbyt wiele wolnego czasu na spotkania z tobą, stwierdziła. Znów miałem przeczucie, że coś jest nie tak. Przecież nie jestem wymagający. Może mógłbym być kawowym chłopakiem. Dla grupy, rzuciłem żartobliwie. Uśmiechnęła się lekko, ale widziałem, że była zdenerwowana. To mogłoby być miłe, kochanie. Zobaczymy, jak to wyjdzie, powiedziała. Przerabiałem takie uniki już wcześniej i wiedziałem, co one oznaczają. Planuję się upewnić, że nie pojadę z nią do Illinois. Mam wrażenie, że wolałabyś, żebym jednak z tobą nie jechał, powiedziałem. Nie, nie o to chodzi. Po prostu obawiam się, że mógłbyś się nudzić. Interesują cię przecież komputery i układy, a tam będą sami pisarze mówiący o wielkich ideach. W myślach krzyczałem serio? Nie powiedziałem jednak nic, choć w duchu czułem, jakby słyszał to całe sąsiedztwo. Nie jestem głupi, kochanie. Nie to miałam na myśli. Po prostu twoja głowa jest bardziej analityczna, a pisarze rozmyślają o większych pytaniach życiowych, powiedziała, próbując się wybronić. Rozumiem. Na pewno świetnie sobie tam poradzisz, odparłem. Aktualizacja druga. Tamta rozmowa nie zakończyła się wzajemnym zrozumieniem czy czułością. Karolina wybuchła krzykiem i resztę nocy albo się kłóciliśmy, albo panowała cisza. I tak minął cały kolejny tydzień w milczeniu, które traktowała jako narzędzie wymuszania na mnie uległości. Starała się mnie zmusić do poddania, żebym się wycofał. Jednak to nie zadziałało. Wręcz przeciwnie, to tylko utwierdziło mnie w przekonaniach. W końcu postanowiłem dać jej do zrozumienia, że wygrała, by mogła myśleć, że udało się jej mnie uspokoić. Jeśli planowała mnie zdradzić, niewiele mogłem zrobić, by temu zapobiec. A podsłuchana przeze mnie rozmowa telefoniczna sugerowała, że być może już to zrobiła. Podziękowałem jej za wycieczkę do Kanady, chociaż mój nastrój pozostawał posępny i nie poprawił się aż do czasu, kiedy wróciłem z tej podróży. Kiedy już dostała to, czego chciała, szybko zmieniła swoje zachowanie na ciepłe, kochające, by wzmocnić wrażenie, że wszystko jest w porządku. Zachowywała się, jakby przełączyła przełącznik, co tylko wzbudzało we mnie większe podejrzenia. Rozpoznaję manipulację, kiedy jej doświadczam. Warsztaty pisarskie w Illinois odbywały się około 800 kilometrów od nas, więc zapytałem kolegę z pracy, do kogo się zwracał, kiedy podejrzewał żonę o zdradę. Skorzystałem z jego rady i skontaktowałem się z osobą, którą polecił, działającą w Illinois. Warsztaty odbywały się na kampusie Uniwersytetu Stanowego, co sprzyjało dyskretnej obserwacji.
Chociaż detektywi nie mogli uczestniczyć w samym programie, mogli poruszać się po kampusie i monitorować miejsca, gdzie przebywali uczestnicy. Uczestnicy jedli posiłki w uczelnianych stołówkach, odwiedzali lokalne bary i spali w akademiku wraz z innymi studentami. To dawało okazję do dyskretnej obserwacji, a kilku z tych studentów w rzeczywistości pracowało dla mnie, wyposażonych w nowoczesne urządzenia. Ponieważ rok akademicki dobiegał końca, nasze córki postanowiły zostać na uczelniach na lato, by pracować w laboratoriach badawczych ze swoimi profesorami. Oznaczało to, że wciąż byliśmy sami w domu, co dawało mi więcej okazji, by pokazywać Karolinie swoją miłość. Zapraszałem ją na kolację do domu, zabierałem na różne pokazy i przedstawienia. Wyglądało na to, że wszystko jej się podobało i zacząłem wierzyć, że robię postępy. Jednak gdy wyznawałem jej swoje uczucia, dostrzegałem w jej reakcji chłodną odpowiedź wiem. Stopniowo zacząłem dostrzegać układający się obraz. Nie chodziło o to, że przestała mnie kochać. Po prostu brała mnie za pewnik. Byłem jej znajomym oparciem, pewnym schronieniem. Uznała, że może odejść, szukać ekscytacji, zrobić sobie przerwę od naszego małżeństwa, a ja wciąż będę na nią czekał, kiedy wróci. To uświadomienie sprawiło, że moje plany nabrały kształtu. W dniu, kiedy wyjeżdżała, postanowiłem, że nie mogę pozwolić, by pewne słowa zostały niewypowiedziane. Staliśmy przy drzwiach, gdy podjechał jej transport na lotnisko. Przytuliłem ją mocno i powiedziałem: kocham cię, proszę, nie rób niczego, co mogłoby nas zniszczyć. Spojrzała na mnie z irytacją i odpowiedziała: mam dość twojego braku zaufania. Kiedy wrócę, porozmawiamy o tym na poważnie. Pocałowała mnie krótko w policzek, chwyciła swoje bagaże i poszła w stronę busasa, nie oglądając się nawet za siebie. W tamtej chwili byłem pewien, że moje małżeństwo zmierza ku końcowi. Po 25 latach i dwóch dorosłych córkach nasze małżeństwo zdawało się rozpadać niemal bezgłośnie. Detektyw wykonał swoje zadanie skutecznie. Z jego relacji wynikało, że Karolina i Frank nie kryli się ze swoim zachowaniem, będąc w nieznanym miejscu. Po przyjeździe na warsztaty Karolina musiała zdjąć obrączkę w samolocie, ponieważ na miejscu była już bez niej. Otwarcie mówiła, że niedawno się rozwiodła, a ona i Frank stali się nierozłączni. Trzymali się za ręce, całowali i zachowywali jak zakochani nastolatkowie. Mój detektyw sprytnie umieścił małą kamerę w korytarzu akademika, gdzie przebywali. Choć mieli przydzielone oddzielne pokoje, spędzali noce wspólnie, czasem w jej pokoju, czasem w jego. Byłem świadomy tego, co się działo za zamkniętymi drzwiami, ale detektyw i jego zespół posunęli się do tego, by zebrać na to bezsprzeczne dowody. Pewnego wieczoru, jeszcze przed zachodem słońca, Karolina i Frank poszli wcześnie do pokoju. Dwaj moi ludzie, udający studentów, usiedli na korytarzu, a później dyskretnie wsunęli miniaturową kamerę pod drzwi. Urządzenie nagrało 20 minut wideo, które jasno pokazywało, co się działo. Kiedy skończyli, było jasne, że Frank nie używał zabezpieczenia. To była ostateczna kropla, która przelała czarę goryczy. Moja decyzja była jasna. To koniec. Byłem pewien, że nie ma już powrotu. Detektyw nadal przesyłał mi raporty, zdjęcia i nagrania, ale już podjąłem decyzję. Kiedy warsztaty dopiero się rozpoczynały, ja zacząłem realizować swoje plany. Miałem zamiar zniknąć bez śladu. Chciałem, żeby wróciła do pustego domu i zobaczyła, że odszedłem. Bez tłumaczeń, bez negocjacji, bez prób ratowania związku. Pozostanie tylko rozwód.
Aktualizacja trzecia. Rozważałem różne formy zemsty, ale żadna z nich nie dawała mi satysfakcji. Zrozumiałem, że jedynym sposobem na osiągnięcie spokoju było całkowite odcięcie się od niej. Porozmawiałem z szefem, który zrozumiał mnie, bo sam przeszedł przez podobną sytuację. Zorganizował moje przeniesienie do naszego oddziału w Portland w stanie Maine. Zamówiłem firmę przeprowadzkową, aby przewieźli połowę mebli oraz wszystkie moje osobiste rzeczy na północ. Upewniłem się, że samochód jest w dobrym stanie na podróż, a potem skonsultowałem się z prawnikiem, aby rozpocząć procedurę rozwodową. Pod względem finansowym Karolina miała własne ubezpieczenie i konto emerytalne. Usunąłem ją ze swoich aktywów i uczyniłem córki beneficjentkami. Podpisałem szybkie przekazanie jej praw do domu w zamian za rezygnację z alimentów. Zostawiłem jej samochód, ale teraz sama musiała opłacać jego ubezpieczenie. Bankowe konta i karty kredytowe zamierzałem załatwić bliżej końca, utrzymując moje zamiary w tajemnicy. Od tej chwili koncentrowałem się na umacnianiu mojego planu. Regularnie dzwoniłem do niej, pytając, jak idą warsztaty i wyrażając moją miłość, w nadziei, że kłamstwa, które mi powie, tylko utwierdzą mnie w mojej decyzji. Nie zawiodła mnie. W ciągu 2 minut zapewniła mnie o swojej miłości i szybko się rozłączyła, żeby iść na kolację. Detektyw później poinformował mnie, że Frank był przy niej przez cały czas. Wymieniali porozumiewawcze spojrzenia i szydercze gesty. Dla niej to była tylko zabawa. Od tej pory kontaktowałem się z nią wyłącznie przez SMS, by nie ryzykować utraty kontroli nad emocjami podczas rozmowy telefonicznej. Pisałem o wspaniałych wyprawach na ryby, ale w rzeczywistości wysyłałem tam swojego przyjaciela Jake'a z żoną. Oni bawili się świetnie, a Jake dokonał dobrego wyboru, jeśli chodzi o żonę. Kiedy jej 6-tygodniowe warsztaty zbliżały się do końca, zakończyłem przygotowania do wyjazdu. Zostawiłem znak na sprzedaż na trawniku przed domem, co miało być pierwszą rzeczą, jaką zobaczy, gdy wróci. Zamieniłem zamki w drzwiach, aby dom już nie wydawał się jej własnym miejscem. Wybrałem kilka zdjęć z jej podróży, w tym jednoznaczne kadry z nagrania spod drzwi pokoju Franka i dołączyłem kopię raportu od detektywa. Wszystko zostawiłem na stole w jadalni, aby jasno dać jej do zrozumienia, że wiem o wszystkim. Większość moich rzeczy została już przewieziona przez firmę przeprowadzkową, która miała je przechować do czasu, aż będę gotowy. Zabrałem tylko 2 walizki, teczkę, laptopa i gitarę. Gitara była dla mnie najważniejsza, nie powierzyłbym jej nikomu innemu. Frank mógł być z moją żoną, ale to ja miałem swoją gitarę i jej nie oddam. Początkowo planowałem wyjechać wcześnie rano, wiedząc, że Karolina wróci dopiero późnym wieczorem, żeby nie być już na miejscu, kiedy wróci do domu. Jednak zmieniłem zdanie i postanowiłem dać jej odczuć ból natychmiast. Jeszcze podczas pobytu na warsztatach wysłałem jej e-mail z 3 starannie wybranymi zdjęciami, na których była z Frankiem z krótkim tekstem „Rozwodzę się z tobą”. Wybrałem jedno zdjęcie, na którym byli niemal intymni na parkiecie. Wyraźnie widoczna była jej ręka bez obrączki. Drugie zdjęcie przedstawiało ich wchodzących do pokoju Franka, trzymających się za ręce.
Trzecie było kadrem z nagrania w akademiku, gdzie jej twarz była dobrze widoczna. Liczyłem na to, że zobaczy te zdjęcia i poczuje się niekomfortowo podczas swojej ostatniej, romantycznej nocy z Frankiem, spędzając ją na nerwowym poszukiwaniu kamer, które już dawno zostały usunięte. Potem wyłączyłem telefon, opuszczając dom, który przez lata był naszym domem rodzinnym. Uczucia były mieszane: ból, niepewność i nowo odkryta wolność. To było jednocześnie najtrudniejsze, najbardziej niepewne i najbardziej wyzwalające doświadczenie mojego życia. W istocie moja żona już od dawna była poza moim życiem. Nie wiem kiedy i dlaczego, ale było tak, jakby umarła. Nawet jeśli to ja podjąłem ostateczną decyzję, kobieta, która była moją żoną, przestała istnieć. Stała się kimś, kogo już nie znałem i z kim nie chciałem się ponownie łączyć. Ruszyłem w podróż ku nowemu życiu, na nieznaną drogę, a mimo głębokiego uczucia straty, towarzyszyło mi dziwne uczucie wyzwolenia. Ciężar oszustwa, zdrady i poniżenia zniknął z moich ramion, przynajmniej na jakiś czas. Jedynym kosztem było to, że połowa mojego życia stała się teraz niedostępna. Choć było późno, moje myśli buzowały, więc przejechałem około 100 mil pustą autostradą, pogrążony w rozmyślaniach, aż znalazłem mały hotel na noc. Nie szukałem hotelu sieciowego, chciałem prawdziwego, lokalnego miejsca na śniadanie. Pragnąłem czegoś autentycznego. W końcu znalazłem takie miejsce i zjadłem ostatnią porządną porcję kaszy kukurydzianej, jaka mogła mi się trafić na długi czas. Delektując się śniadaniem, myślałem o tym, że ta podróż do Maine to początek nowego rozdziału. Następny dzień. Kiedy ruszyłem w stronę Portland, poczułem, że zaczynam nowy etap życia. Dotarłem tam po południu i postanowiłem zgłosić się do nowego biura, aby dać znać, że dotarłem. Znałem już połowę zespołu i zostałem przyjęty z serdecznością. Poczułem ulgę. Byli to pierwsi, nieskomplikowani ludzie, których spotkałem od tygodnia. Mój nowy szef, Henryk, zorganizował małe przyjęcie powitalne w swoim domu. Byliśmy wszyscy, grillowaliśmy steki i piliśmy doskonałe lokalne piwo. Wiem, że powinienem był zjeść homara, skoro byłem w Maine, ale nie czułem pośpiechu. Liczyło się to, by wrócić do normalności. Zespół zapytał mnie o moją historię. Dlaczego facet z południa nagle przeprowadza się do Maine? Opowiedziałem im swoją opowieść, omijając szczegóły, ale na tyle jasno, żeby zrozumieli, co się wydarzyło. Zakończyłem prośbą. Być może przez najbliższe tygodnie będę czasem drażliwy, co nie jest w mojej naturze. Mam sporo do przepracowania, więc jeśli zrobię coś niestosownego, nie wahajcie się mi o tym powiedzieć. Przyda mi się delikatna reprymenda. Nieoczekiwanie wszystkie kobiety mnie uściskały, a mężczyźni położyli mi ręce na ramionach. Jesteśmy tu dla ciebie, AB, powiedzieli, i to było wszystko, czego potrzebowałem. Tego wieczoru, po powrocie do hotelu, ponownie włączyłem telefon. Córki przesłały mi wiadomości wsparcia. Ich przyjaciele także wysłali kilka wiadomości, dziękując za obiad i zapewniając, że będą wsparciem dla moich córek. Ci młodzi ludzie są naprawdę niesamowici. Znajomi nadal się odzywali, więc postanowiłem wyjaśnić im sytuację, aby nie musieli się martwić. Nie ujawniałem mojego miejsca pobytu, to przyjdzie później. Po prostu opowiedziałem, dlaczego wyjechałem. Początkowo nie chcieli w to uwierzyć, więc wysłałem im te same trzy zdjęcia, które pokazałem Karolinie i poinformowałem ich, że jeśli będą potrzebować dalszych dowodów, mogę dostarczyć więcej. Docierało do mnie coraz bardziej, że moje wyobrażenie o zostaniu duchem było tylko mrzonką. Za dużo ludzi się o mnie troszczyło, a to naprawdę pozytywna rzecz.
Przejrzałem pozostałe wiadomości od Karoliny i odsłuchałem nagrane rozmowy. W końcu przyznała się do wszystkiego, choć jej spowiedź przeplatała się z napadami złości. Próbowała mnie obwiniać na różne sposoby, za wszystko, co się wydarzyło i za nasze problemy. To wina Franka, mówiła, on miał na mnie tak silny wpływ. To ty mnie dusiłeś, to twoja wina, bo za dużo pracowałeś. Posunęła się nawet do tego, by twierdzić, że nic poważnego między nimi się nie wydarzyło, tylko się droczyli. Ledwo powstrzymałem się od śmiechu, gdy próbowała mnie przekonać, że szukała tylko twórczej inspiracji. Poszła nawet tak daleko, by oskarżyć mnie, że zniszczyłem jej relacje z córkami, jakby to nie jej działania tego dokonały. Kiedy skończyła mówić, wyjaśniłem jej wszystko wprost. Zaplanowała zdradę z Frankiem, odpierała moje próby ratowania związku, przeprowadziła zdradę i teraz ponosi konsekwencje. Nie interesowały mnie już jej wyjaśnienia. Kiedy odłożyłem słuchawkę, wciąż płakała i próbowała mnie przekonać. Jednak ja już skończyłem. To był koniec. Po przeprowadzce znalazłem proste, ale wygodne dwupokojowe mieszkanie blisko pracy. Początkowo myślałem o nim jako o tymczasowym rozwiązaniu, ale szybko zmieniłem zdanie. Życie w małym mieszkaniu w mieście bez zbędnych obowiązków związanych z posiadaniem domu miało swoje zalety. Zaczęło mi się to podobać. Nawet pomyślałem o zakupie małej chatki na wybrzeżu, gdzie mógłbym spędzać weekendy. Ale potem przyszedł mi do głowy inny pomysł. Zamiast chatki mógłbym kupić łódkę, trzymać ją w porcie i uczynić z niej swoją weekendową odskocznię. Podczas gdy przeprowadzałem się i układałem nowe życie, okazało się, że nie jestem tak samotny, jak się spodziewałem. Spędzam więcej czasu z córkami niż wtedy, gdy mieszkałem w Raleigh. Obie odwiedzają mnie co miesiąc na weekend, często przyjeżdżając z przyjaciółmi. Moje mieszkanie wypełnia się energią i śmiechem na te 36 godzin, po czym zapraszam je na kolację do najlepszej restauracji, na jaką mnie stać. Kiedy wyjeżdżają, cieszę się chwilą spokoju, choć natychmiast za nimi tęsknię. Nieoczekiwanie kilku moich starych przyjaciół także mnie odwiedziło, a reszta planuje to zrobić, gdy pogoda będzie lepsza. Żyję teraz samotnie, ale nie czuję się samotny. Poznałem nowych ludzi w pracy i poprzez moje nowe pasje. Społeczność żeglarska jest pełna energii i otwarta na nowe znajomości. Spotkałem interesujące kobiety, choć zamierzam zachować ostrożność i poczekać z ewentualnymi relacjami, dopóki rozwód nie stanie się oficjalny. Mimo że rozwód jest już prawie sfinalizowany, Karolina wciąż szuka kontaktu. Nie wykazuje prawdziwej skruchy i próbuje zbagatelizować całą sytuację, powtarzając: wszyscy tak robią, to nic nie znaczy. Ale prawda jest taka, że to wszystko ma znaczenie. Bliskość fizyczna ma znaczenie, a zdrada i manipulacja są jeszcze bardziej bolesne. Myślałem o tym, żeby jej to wyjaśnić, ale ludzie się zmieniają, a ja już nie widzę w tym sensu. Szczerze mówiąc, nasze życia nie są całkowicie od siebie oddzielone. Mamy przecież wspólne córki i wielu wspólnych znajomych. Mimo to, mając teraz 600 kilometrów między nami, nie muszę już na co dzień zmagać się z bólem odrzucenia i zdrady. Kiedyś Karolina była centrum mojego życia, aż do chwili, gdy przestałem być częścią jej życia. Teraz buduję swoją własną ścieżkę i przyszłość. Kilka pozytywnych skutków tej sytuacji. Po pierwsze, naprawdę polubiłem życie tutaj na północy. Przeżywam właśnie swoją pierwszą zimę w Maine, co jest dla mnie sporym zaskoczeniem, ale skoro inni sobie radzą, to ja też dam radę. Wczesne zmierzchy sprawiają, że wieczorne spotkania i przytulne chwile w domu stają się jeszcze bardziej wartościowe.
Zacząłem szukać łódki i znalazłem miejsce do cumowania niezbyt daleko od miasta. Czekam na wiosnę, żeby móc się zająć moim nowym hobby, zaplataniem lin i nakładaniem lakieru. Lokalne restauracje są świetne, mikrobrowary oferują fantastyczne piwa, a ludzie są autentyczni i życzliwi. Odkrywam nowe zainteresowania i uczę się lokalnych tańców, jak contra dancing, a miasto wciąż zaskakuje mnie różnorodnością rozrywek. Myślę, że wszystko w moim życiu zmierza ku lepszemu. Czy moje serce jest w pełni uleczone? Jeszcze nie, ale wierzę, że czas ma swoje sposoby na leczenie ran. Jestem pewien, że czeka mnie lepsze życie. Mała dygresja na koniec. Żona Franka, okazuje się, ma równie tradycyjne podejście jak ja. Wyrzuciła go z domu i wniosła o rozwód. Co więcej, zarówno Karolina, jak i Frank nadal są niepublikowanymi autorami. Można powiedzieć, że to dość surowa forma sprawiedliwości. Karolina i Frank wydawali się tak pochłonięci swoją romantyczną wizją prawdziwego pisarza, z burzliwym życiem osobistym, że nie zauważyli, jak wielką szkodę wyrządzają swoim najbliższym. Nie wiem, czy kiedykolwiek uświadomią sobie, co stracili i jak bardzo sami przyczynili się do swojego upadku. Dla mnie najważniejsze jest teraz budowanie nowego życia na własnych warunkach. Żyję prostszym, bardziej autentycznym życiem, otoczony ludźmi, którzy naprawdę mnie wspierają i doceniają. Pracuję nad rozwojem nowych umiejętności, przywracam stare pasje i pielęgnuję relacje z córkami, które okazały się niezłomnymi filarami w moim życiu. Czasem zastanawiam się, jak to wszystko się ułoży. Czy nadejdzie dzień, kiedy całkowicie przestanę myśleć o zdradzie Karoliny? Prawdopodobnie nie, ale z biegiem czasu te wspomnienia stają się coraz mniej bolesne. Każdy dzień w Maine, każda nowa znajomość, każda godzina spędzona na łódce, każdy weekend z moimi córkami sprawiają, że odczuwam postępujące wyzwolenie. Mimo wszystko nie zamierzam być całkowicie odcięty od Karoliny. Nasze córki są już dorosłe, ale wciąż będziemy obecni w ich życiu, na ważnych wydarzeniach, świętach i rodzinnych spotkaniach. Zamierzam trzymać się moich zasad, pozostając uprzejmym i dystyngowanym. Zrozumiałem, że najlepszą zemstą jest zbudowanie szczęśliwego, niezależnego życia, takiego, w którym nie potrzebuję już jej aprobaty ani wsparcia. Gdy spojrzę wstecz na te trudne chwile, wiem, że wyciągnąłem z nich lekcje. Zrozumiałem, ile jestem w stanie znieść i jak ważna jest autentyczność w relacjach. Po latach kompromisów, poświęceń i zdrady nadszedł czas, by żyć dla siebie. Teraz, kiedy kończy się zima i nadchodzi wiosna, czuję, że w moim życiu także zaczyna rozkwitać coś nowego. Słońce, zapach morza, poranna kawa na przystani, to wszystko przynosi poczucie spokoju, na które zasługuję. Być może jeszcze kiedyś znajdę miłość, ale na razie jestem szczęśliwy, mając siebie i życie pełne możliwości. To moja historia, moje drugie życie. Każdego dnia uczę się na nowo, jak wygląda życie, gdy ma się pełną kontrolę nad własnym losem. Rano spaceruję po porcie, czując morską bryzę i obserwując ludzi spieszących do swoich codziennych obowiązków. Wieczorami siadam z książką przy lokalnym piwie lub spędzam czas na poznawaniu moich sąsiadów i nowych znajomych. Moje życie przestało być grą kompromisów. To ja decyduję, jak spędzam czas i na czym się koncentruję. Od czasu do czasu moje córki przyjeżdżają do mnie, zabierając mnie na długie spacery po mieście, odkrywając ze mną nowe miejsca.
Widzę, że ich szacunek do mnie wzrósł. Wiem, że one też doświadczyły emocjonalnego szoku związanego z rozwodem. Karolina w swojej dumie i niewyparzonym języku próbowała zrzucić winę na mnie, ale dziewczyny nie dały się zwieść. W ich oczach jestem tym, który okazał się stabilny i szczery. Odkryłem, że ich wsparcie i miłość to jedne z najcenniejszych rzeczy, które posiadam. Plany związane z zakupem łódki zaczynają przybierać konkretną formę. Po latach spędzonych na lądzie, możliwość wypłynięcia na szerokie wody, poczucie wolności, jakie daje ocean, wydaje się odpowiednim dopełnieniem tego nowego życia. Już sobie wyobrażam, jak wyruszam na żagle w ciepły letni poranek, z dala od lądu i jego problemów. Wiele rzeczy w moim życiu pozostaje jeszcze niepewnych, ale wiem jedno: ta podróż, zarówno emocjonalna, jak i dosłowna, była potrzebna. Odnalazłem siebie na nowo. Nigdy nie sądziłem, że w wieku 50 lat zacznę budować życie od zera, ale teraz wiem, że było to najlepsze, co mogłem dla siebie zrobić. Czasem zastanawiam się, co robi teraz Karolina, czy żałuje swoich decyzji i tego, co straciła. Może z czasem zrozumie, że w pogoni za iluzorycznym marzeniem poświęciła coś prawdziwego. Ale to już nie moja sprawa. Moje życie jest tutaj w Maine, z nowymi znajomymi, pasjami i planami, które czekają na realizację. Z każdym dniem uczę się żyć z lżejszym sercem, uczę się cieszyć się prostymi rzeczami i odkrywam, że to właśnie one przynoszą najwięcej szczęścia. Choć moje serce nie jest jeszcze w pełni wyleczone, wiem, że z czasem wszystkie blizny staną się tylko wspomnieniem. A kiedyś, gdy spojrzę na nie z perspektywy lat, będą przypomnieniem, jak daleko zaszedłem. To jest moje życie, moje drugie życie i jestem gotowy wziąć je w swoje ręce i nadać mu taki kierunek, na jaki zasługuje.